Sandra, hallo, wie geht es dir?
Alles gut.
Kommst du mit zum Unterricht?
Ja, und können Sie uns etwas über Ihr Fach erzählen?
Natürlich, also P N I N ist also ein wichtiges Fach, ne? Da lernt man also zu sprechen und zu schreiben, mündliche Texte und schriftliche Texte zu verfassen. Und nach dem Unterricht hat man also die besten Voraussetzungen, um nachher in Deutschland vielleicht sich mit den Deutschen zu unterhalten. Eine super Sache. Wie findest du das?
Ich empfehle das.
Toll!
Dzień dobry, zapraszam na Wydział Nauk Filologii.
Kierunek germanistyka oferowany przez Instytut Germanistyki Uniwersytetu Warszawskiego to kierunek interdyscyplinarny z dziedziny nauk humanistycznych. Taką informację możecie znaleźć na stronie internetowej. A jak jest naprawdę? Przekonajcie się sami.
Witamy Was bardzo serdecznie w Instytucie Germanistyki.
Herzlich willkommen im Institut für Germanistik.
Chciałybyśmy polecić Wam nasz kierunek.
Wir würden gerne unsere Richtung heute empfehlen.
Między studentami panuje bardzo przyjazna atmosfera,
Zwischen den Studenten herrscht eine sehr schöne Atmosphäre.
a wykładowcy podchodzą do swojego zawodu z pasją.
Die Dozenten erzählen alles mit sehr viel Leidenschaft.
Zapraszamy na germanistykę.
Herzlich willkommen!
Jeśli chcecie zostać nauczycielami języka niemieckiego, trafiliście idealnie. U nas macie możliwość przygotować się do tej roli, o czym więcej opowie pani profesor Anna Jaroszewska.
Rzeczywiście tak jest. Możecie Państwo już od pierwszego roku wybrać ścieżkę nauczycielską i kształcić się w tym kierunku. Dzięki temu po zakończeniu studiów macie od razu w kieszeni dodatkowy zawód, co nie kosztuje też ani złotówki.
Zobaczmy, jak wyglądają zajęcia z naszą panią dyrektor, która specjalizuje się w zakresie wiedzy o krajach niemieckojęzycznych. Chodźmy.
Na naszych zajęciach łączymy naukę języka z wiedzą o szeroko pojętej kulturze krajów niemieckiego obszaru językowego. Bo to nie tylko Niemcy, ale i Austria, Szwajcaria, Liechtenstein.
W Instytucie Germanistyki zajmuję się kulturą, przede wszystkim kulturą dawną. Wspólnie zastanawiamy się, dlaczego syrena ze Starbucksa ma dwa ogony, a średniowieczne mniszki jadły ciastka z płatkami złota.
Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądają zajęcia z literatury z prawdziwym poetą? W naszym instytucie jest to możliwe.
Mamy w naszym zakładzie świadomość, jaka ważna jest literatura dla humanistyki, dla wszystkich, którzy lubią humanistykę. Mamy szeroką ofertę naukowo-dydaktyczną. Współpracujemy z uniwersytetami niemiecko, niemieckimi. Oferujemy podwójny dyplom na zasadzie, że Uniwersytet w Tybindze jest naszym partnerem, a jako członkowie zakładu, pracownicy, współpracujemy z ośrodkami niemieckojęzycznymi w Polsce, z Austriackim Forum Kultury, z Instytutem Goethego i zapraszamy do tej współpracy wszystkich studiujących.
Czy wiecie, że w naszym instytucie pracuje pani profesor Frączek, która dodatkowo y, zajmuje się pisaniem książek dla dzieci? Zajrzyjmy do jej pracowni.
Dzień dobry, ja serdecznie chciałabym Was wszystkich zaprosić do zabaw językiem. Zabaw językiem w naszym instytucie. Staramy się w instytucie inspirować, uwrażliwiać na język, otwierać oczy na pewne zjawiska językowe, opowiadać o zagwozdkach. Słowem czynić wszystko, by nasi studenci w przyszłości posługiwali się językiem niemieckim, ale też polskim, sprawnie i poprawnie. Zapraszamy Was do nas.
Teraz opowiem Wam trochę o naszych studiach magisterskich. Do wyboru mamy naukę, możliwość nauki trzech języków specjalistycznych: języka biznesowego, języka prasy oraz języka prawniczego.
Prawo żyje w języku. Uczymy się niemieckiego języka prawa, a przy okazji poznajemy podstawy prawa.
Ja, ja, unsere Produktionskapazität hat sich erhöht und demzufolge sind wir in der Lage, Ihren Bedarf zu decken. Wenn es um Freihauslieferung geht, vertieft meine Mitarbeiterin Marta äh, dieses Thema mit Ihnen. Dzięki zajęciom z języka biznesowego nie mamy problemów w pracy z kontaktem, z komunikacją z klientem niemieckojęzycznym.
Tak, na zajęciach Business and Management uczymy się podstaw ekonomii, podstaw biznesu. Wszystko to robimy w języku niemieckim, więc mamy dwa w jednym: wiedzę merytoryczną i wiedzę językową.
A to materiał, z którym pracujemy podczas zajęć z języka prasy. Właśnie dostarczam najnowsze numery gazet. Ciekawe, czy mi się spodobają.
Ja, ich bin Praktiker, äh, drei Jahre Presseattaché-Arbeit bei der polnischen Botschaft in Deutschland und aus dieser Praxis heraus möchte ich äh, das Wissen weitergeben an die Studenten. Das sehe ich als meine Aufgabe.